Hej, hej, dzisiaj w odcinku podsumowanie ostatnich urbexów, no ale też po prostu podsumowanie ostatnich odcinków. I tutaj już sobie przygotowałam oczywiście listę, więc sobie będziemy lecieć po prostu od początku wszystkiego. I jak coś, to tutaj <laughs> sobie nowy w ogóle członek rodziny leży. Czekajcie, pokażę wam, jak się plackiem wyłożył. Widzicie? Jaki maluch. Kochany. Śpij sobie, śpij. I tak ogólnie to będzie szósty odcinek i ostatni z tej serii, bo stwierdziłam, że po prostu lepiej będzie po prostu wrzucać same urbexy, a ojej, co tu się stało? A co do po prostu podsumowania, to teraz będziemy jedynie, są posty takie pisane tutaj na YouTubie, to zawsze na koniec, myślę, że w ostatni dzień miesiąca będę po prostu rozpisywała miejsce i po prostu jakiś swój komentarz do tego, plus oczywiście ocenę, tak jak tutaj w odcinkach to było, tylko po prostu w formie pisemnej, że tak to ujmę, będę robiła te podsumowania. Także no już bez przedłużania sobie lecimy, więc myślę, że zaczniemy od shortsów. Wiem, że to nie odcinki, ale po prostu sobie podsumujemy wszystkie, które były aż do dzisiaj od początku kanału. Głównie, no wiadomo, było to gdzieś tam urywkowo z urbexów po części, znaczy z znacznej w sumie większości. Mniejsza ilość była tych informacyjnych, ale myślę, że te jak i te były ważne. No w sumie shortsy też się przyczyniają, o, tego słowa szukam, przyczyniają do rozwoju kanału, więc myślę, że też jakoś źle ich nie mogę ocenić, ale no wiadomo, no to nie są odcinki i tak dalej, więc myślę, że na taką czwórkę, piątkę, maksymalnie piątkę, maksymalnie. Słaba piątka, mocna czwórka, myślę, że tak mogę powiedzieć, to mogę to ocenić. Oczywiście w skali na 10. Następny odcinek to był ze Szkoły Nauki Jazdy. Odcinek, więc jak dla mnie w ogóle budynek jest super. Nie wiem, ja mam tam zawsze takie wrażenie, jakby ktoś tam był razem ze mną, jakbym ja tam nie była sama. Dlatego też może ocenię trochę zawyżoną ocenę będzie miał ten budynek, ale ja go szczerze lubię, bardzo go lubię, lubię tam wracać.
I tak na którymś odcinku, nie wiem czy to z zasad, czy z urbexu, powiedziałam, że już tam nie wrócę, ale znając siebie pewnie jeszcze tam wrócę na pewno nie raz, bo no, tak jak ja mówię wam, coś mnie ciągnie do tego miejsca. Zarazem też tam czuję, że no, jakbym nie była sama, nie? Pomimo, że no jestem sama i nikogo tam nie ma. Ale dobra, ocenka. Myślę, że mogę ocenić sobie na taką szósteczkę. Bo tak jak mówię, sentyment mam do tego miejsca. No i tak to ma coś w sobie, tak? Ma to coś, że tak powiem. Dlatego taka ocenka. Następny odcinek był z 15 zasadami urbexu. Myślę, że odcinek to był dość przydatny i wiadomo, taki edukacyjny, o. Nie wiem, coś mi chyba dzisiaj brakuje słów, dlatego że jestem pewnie zmęczona już tygodniem do roboty za sobą i w ogóle. A jest czwartek, jeszcze jutro się wybieram prawdopodobnie na urbex, ale to nie o tym. Dobra. I tak jak mówię, a ja już zapomniałam, co mówię, ale 15 zasadach mówię urbexu. Także edukacyjny odcinek, mogliście się sprawdzić, czy znacie te zasady, czy wszystkie znacie, czy część nie wiedzieliście, się douczyliście. A jak ktoś się żadnej nie znał, no to myślę, że jak najbardziej mu się przydał ten odcinek, więc myślę, że też sobie ocenię na taką piąteczkę, bo myślę, że git wyszedł, więc 5 na 10. Unboxing był następny z paczkami. No już wiadomo, to jedynie co mi się tam przyda na urbexy, no to kubotan, nożyk się może przydać, no ten pasek, ewentualnie ten scyzoryk z łyżeczką i widelcem. Ale to jest takie ewentualnie na pół na pół, że tak powiem. A reszta to tak, oj, przepraszam, po prostu do, że tak powiem, własnego użytku tutaj prywatnego, nie na jakieś urbexy czy coś. Ale takie po prostu trochę militarne, trochę survivalowe, dlatego też tak to wzięłam na ten kanał, nie na ten z vlogami, bo po prostu no tutaj też takie survivalowe i militarne rzeczy chcę wprowadzać, też trochę tak przemycać. Ocenię sobie ten odcinek takie 3 na 10. Wiem, słabo poleciało, słabo, ale no co ja mogę wam powiedzieć, tak? Po prostu to jest zwykły unboxing, tak? Militarnych rzeczy. I to tyle, tak?
Kolejny odcinek, już przedostatni, to był czym jest urbex i dlaczego nie wchodzę w niektóre miejsca. Mam nadzieję, że Wam wytłumaczyłam, dlaczego w niektóre miejsca się nie zapędzam, czy w większość nawet. Znaczy nie wiem, w sumie nie w większość, ale że tak powiem połowę, bo to sobie wiadomo, sortuję, robię research i w ogóle co do miejsc, bo no ja nie czuję się pewna, żeby, wiecie, wchodzić w miejsca, gdzie są czujki, kamery, fotopułapki i tym podobne różne rzeczy, czy ochrona nawet, bo no nie każdy może być mile nastawiony i nie z każdym da się dogadać, ale no wiadomo, z niektórymi się oczywiście da dogadać, no ale nigdy nie wiadomo, jaki ten człowiek z ochrony może być, tak? Dlatego no na razie się wolę nie wpychać w takie miejsca. Może za rok, nie wiem co będzie za rok, ale może za rok coś, wiecie, będzie już takie podejście do czujek czy coś, fotopułapek, no to że już bardziej tam się da, nie? Wejść. Będę miała bardziej tą pewność. Nie powiedziałam, nie odniosłam się do tego pytania, czym jest urbex. No, bo nie chciałam też, tak jak mówiłam na odcinku, nie chciałam klepać wam formułki z Google, że urbex to inaczej Urban Exploration. Urban Exploration to tu, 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 tu. Bo to powiedzcie mi, jaki to by był sens, tak? Dlatego ja wolałam po prostu swoimi słowami powiedzieć. Ale wiadomo, swoimi słowami jest najlepiej. Też możliwe, że więcej osób tak zrozumie, tak? Także dlaczego się nie zapędzam w niektóre miejsca i czym jest urbex? Oceniam, myślę, że na taką piąteczkę, bo uważam, że to jest przydatny odcinek też. I też uważajcie na siebie na urbexach. Oczywiście nie zachęcam do chodzenia na nie, ale no już jak musicie, no to uważajcie na siebie, tak? No i co? To by było na tyle w tym odcinku. Przedstawiam wam chyba wszystko, co chciałam. Powiedziałam wszystko, co chciałam. Także mam nadzieję, że się odwdzięczycie, zostawicie jakiś komentarzyk tam na dole. Możecie się wypowiedzieć, co wy uważacie o tych urbexach, o historii, czy wolicie po prostu urbexy, czy z historią wolicie przedstawione. Oczywiście mam nadzieję, że zostawicie łapeczkę w górę pod tym odcineczkiem oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, aby nie przegapić żadnego mojego odcineczka.
No i żeby ta nasza społeczność, tutaj grupa się rozwijała, żeby było nas coraz więcej. A tym, co są ze mną, bardzo dziękuję. No i dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Do następnego. Widzimy się za tydzień w niedzielę o 18 na Urbexie. I już teraz na samych Urbexach. Nie wiem, czy będą jeszcze jakieś unboxingi. Mam nadzieję, że nie. Nie chcę, błagam, nie chcę unboxingów już. Ja już nie chcę nic zamawiać. Nie chcę marnować wypłat. Będę się tak modlić, nie? <laughs> Także do zobaczenia. Cześć.